Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałbym dzisiaj rozpocząć z cytatu Pisma Świętego z pierwszego listu Tymoteusza. To jest rozdział czwarty, wers jeden do dwa. Duch otwarcie mówi, że w czasach ostatnich niektórzy odpadną od wiary, skłaniając się ku duchom zwodniczym i ku naukom demonów. Stanie się to przez tych, którzy obłudnie kłamią, mają własne sumienie napiętnowane. Bardzo mocne słowa z Biblii. No, mowa jest, że wielu odpadnie, ale jeszcze gorsze jest to, że będą się skłaniać, skłaniać ku innej wierze, zwodniczym naukom demonów. Dzisiaj podważa się prawdy wiary. Kiedyś czytałem, ktoś ładnie powiedział, że jeszcze nigdy nie było w historii Kościoła, żeby zaczęto kwestionować pewne rzeczy. Dzisiaj się nie naucza o pewnych rzeczach. Nie mówi się, albo mówi się to w ten sposób, żeby to łatwo sprzedać, żeby było miło, łatwo i przyjemnie, żeby nikogo nie urazić. Jednym z takich tematów jest Boże Miłosierdzie. No cudowny, cudowny materiał. Jak bardzo dzisiaj było, pasowałoby to wszystkim. No bo właściwie Bóg jest wspaniały, miłosierny, kochający. Tak tutaj w tym kraju wielu nauczało w roku miłosierdzia, że Bóg wszystko ci wybaczy i właśnie nie ma się czym przejmować. Ostatnio rozmawiając z byłym katolikiem, który przeszedł na protestantyzm, pierwsza jaką rzecz mówił, to nie sprzeczał się o, o naukę o Eucharystii, nie sprzeczał się o naukę o Matce Bożej, ale wprost powiedział: Pan Jezus już wziął wszystkie moje grzechy i mogę dalej grzeszyć. Ale ja mówię, no ale jak? No dobrze, wziął wszystkie już na krzyż. Powiedzmy, odpuścił cię, no ale to co dopiero zrobisz, On już te wszystkie grzechy odpuścił też. On już o nich wie, czyli czuje się usprawiedliwiony. Tak, bo Bóg jest wielkim, miłosiernym i kochającym Ojcem. Powiem szczerze, byłem przerażony. Młody eks-katolik, który przeszedł wszystkie stadia wtajemniczenia wiary katolickiej. Ale jak mu to fajnie pasowało.
Nauka demonów. Trzeba wprost o tym y, powiedzieć. Miłosierdzie Boże, to co otrzymaliśmy przez siostrę Faustynę. No, kto się przejmuje tutaj w tych częściach siostrze Faustynie. Są ruchy, akurat będę jechał na rekolekcję, jedny, y, przepraszam, na wielkie forum Bożego Miłosierdzia do Irlandii. To jest największe, jeszcze tam kilka tysięcy ludzi przyjeżdża. Szczególnie w tym kraju <laughs> potrzebują tego miłosierdzia, ale zaczynają pokutować. To nie jest miłosierdzie, bo Bóg mi już wybaczył i wszystko jest dobrze. Nie muszę nic w swoim życiu zrobić, nie ma żadnej pokuty. Nauka demoniczna, dzisiaj wyrzucana z homilii, nie wiem czy z katechez, ale z homilii oficjalnie ja nie słyszałem. Kto przypomina proste prawdy wiary? Jest jeden Bóg. Nie ma kilku bogów, kilku, kilka odmian bogów, kilku wersji Ewangelii, kilkanaście prawd i dróg. Jest jeden Bóg. Ale to drugie, co jest, Bóg jest sędzią sprawiedliwy, za który dobry, za dobry wynagradza, a za złe karze. Ta pierwsza część jest super. To pasuje dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Ale ta następna jest nie do przełknięcia, nie do zaakceptowania dzisiaj. Że za złe On karze. Nie może kazać, bo jest miłosierny. Przecież jest kochającym Ojcem. Miłosierdzie tak, ale już kara za grzechy nie. To już nie przechodzi dzisiaj. O tym się już po prostu y, dzisiaj nie mówi. Dzisiaj Maryja wzywa nas do, i mówi do ojca Gobiego: bądźcie narzędziami mojego miłosierdzia. Ludzkość tak bardzo potrzebuje dziś boskiego miłosierdzia. Jedynie miłosierdzie może ją całą odnowić i ocalić. Ludzkość choruje z powodu uporczywego odrzucenia Boga. To nie znaczy, że dzisiaj ludzie na zachodzie mi tu nie powiedzą, czy księdza, ja nie wierzę w Boga. Ja wierzę w Boga. Się boi powiedzieć, większość powie. Jakiegoś tam Boga wierzy, w swojego Boga. Ale odrzucenie prawd wiary o tym Bogu. Ja żyję dzisiaj dzięki Jemu miłosierdziu. Idę do spowiedzi dzięki Jemu miłosierdziu. I większość z nas by dzisiaj chciałaby powiedzieć pewno to samo w swoim życiu. Gdybym tylko mógł cofnąć licznik daty do tyłu, gdybym tylko nie popełnił tych błędów, co popełniłem, czy popełniłam. Gdybym tylko miał ten rozum, kiedy miałem piętnaście, szesnaście, osiemnaście lat, jaki mam dzisiaj, jaki mam czterdzieści, pięćdziesiąt. Gdybym tylko nie, nie popełnił tych grzechów. No niestety stało się. Niestety ogłupieliśmy w którymś momencie, odeszliśmy, szukaliśmy, błądziliśmy. Czy to jest koniec świata? Nie.
Bo jest Boże miłosierdzie. Ale w momencie, kiedy zdajemy sobie sprawę, że jest Boże miłosierdzie, z takiego duszpasterskiego punktu widzenia, nagle musimy powiedzieć, okej, Ty mi przebaczasz, ale ja już nie mogę kontynuować. Oczywiście, że będę miał dalej jakieś swoje słabości. Oczywiście, że jeszcze mogę zgrzeszyć, upadnę, bo jesteśmy ludźmi, ale nic już nie będzie takie samo. A jeżeli bezczelnie będę mówił, że i Bóg tak mi przebaczy, no to wiemy, pod co to już podchodzi. Zuchwałość. Czy nie jest to może grzech przeciwko Duchowi Świętemu i tak mnie Bóg zbawi? Nie wiem jak w Polsce, ale też coraz więcej ludzi mówi. Miłosierdzie tak, ale żadnej kary nie będzie. Wszyscy idziemy do nieba. Może jeszcze jest czyściec, ale jest tam fajnie. Jeden ksiądz napisał, że są konfesjonały w czyśćcu. Naprawdę? Nie wiem, nie kłócę się z tym. Nie byłem. Ale ludzie wierzą w takie rzeczy. Może to była tylko przenośnia. Tam jest szansa, bo jest Boże miłosierdzie. Ale to jest mój też i wybór. Nie chcemy słuchać wcale o sprawiedliwości. Boże miłosierdzie jest cudowne, sprawiedliwość nie. Bóg jest sędzią sprawiedliwym. Przecież nie, nie będę tutaj cytował, bo ile jest cytatów w Biblii Świętej. Już nie mówiąc o dzienniczku siostry Faustyny. Tych rzeczy nie można oddzielić. Bożego miłosierdzia, ale i Bożej sprawiedliwości, która przyjdzie. Bóg daje nam dzisiaj wybór, dlatego musimy iść. Jest dzisiaj ten okręt, który niestety jest jaki jest. W nie najlepszym stanie. Płynie i będzie płynął do końca czasów. Kiedy ten czas się wypełni, tego nie wiemy. Ale musimy trwać, wierzyć w Boże miłosierdzie, ale nie wolno nam igrać jak z rozbrajaniem bomby, miny, która nie wybuchła z czasu wojny. Popełniając błąd, możemy już do domu nie wrócić. Jak ci saperzy kiedyś w Polsce, biedni, co zginęli w tym lesie. Dlatego osobiście boję się i mam wewnętrzny lęk, ale ten taki pozytywny lęk przed Bogiem. Klękam przed Nim, mówię, miej miłosierdzie przede mną, Ojcze, za to wszystko, co się stało w przeszłości, za to, co zrobiłem wczoraj, może dzisiaj. Ale nie chcę igrać z Twoją, z Twoim miłosierdziem. Muszę wrócić jak ten syn marnotrawny, bo tak, tak było. Nie jestem godzien nazywać się Twoim synem.
Nie ubierz mnie w purpury i włóż mi pierścienie na rękę, będę dalej kontynuował, przepraszam. Nie, daj mnie do gnoju. Nie będę nawet sługą Twoim, tylko chcę zjeść. To jest dopiero uniżenie się. To jest dopiero proszenie o Boże miłosierdzie, a nie z tą butą, którą dzisiaj widzimy. I co mi zrobisz? Powiem te grzechy, które chcę. Przecież tak mówili w telewizji, tak mówili na YouTubie, tak mówią, że Pan Bóg i tak ci to wszystko wybaczy, nie musisz. Powiedz tylko dwa grzechy. Po co się w ogóle spowiadać? Pan Bóg ci tak kocha, jesteś dzieckiem Bożym. Po co to wszystko jest potrzebne? Ludzie, nie słuchajmy tego oszołomstwa, którzy tak mówią. Nie słuchajmy tego. Tych kłamstw, tych nauk demonicznych. Nie słuchajmy. To są kłamstwa populistyczne, pójście na kompromis. Piękne vlogi, tysiące, setki tysięcy odsłon. Ach, cudowny guru, wszystko wie, wszystko, wszystko widział. A tak naprawdę to włos mi staje na głowie, ile jeszcze mam tych włosów, kiedy słucham. Wie, o czym człowieku mówisz? Setki tysięcy ludzi zwodzisz, którzy idą na manowce, którzy już usiedli, powiedzieli, Bóg mi wszystko i tak już wybaczył, wszystko już, ta, wszystko już zostało rozwiązane. Bóg tak mnie kocha, przecież tak robię więcej niż inni. Nie przejmuj się. Nie słuchajmy tego. Bóg cię kocha i będzie do końca walczył o twoją duszę. A teraz tak trochę pozytywnie zakończyć. Chciałbym właśnie zakończyć tutaj. To był piękny profesor Jakub Polit, napisał bardzo ładne słowa. Gdy okrętem wstrząsa sztorm, jest ważne, by trzymać się mocno tego, co jest bezpieczne i stabilne. Jest rzeczą niemądrą pędzić za nowymi trendami, które z dużym prawdopodobieństwem ulotnią się, zanim je osiągniemy. Mamy teraz, musimy bez żadnych odchyleń trzymać się kursu i czekać, aż ukaże nam się horyzont. Chciałbym dodać chrześcijanom odwagi. Nie ulegajcie pomieszaniu. Trzymajcie w swoich rękach skarb katolickiej wiary. Słowa przepiękne. Chociażby cię nie wiem jak miotało. Trzymaj skarb katolickiej wiary na tym kursie Bożego Miłosierdzia, ale równocześnie na tej kursie mojej pokuty, zadośćuczynienia, zrobienia wszystkiego, co mogę zrobić, aby mógł się zakwalifikować do Bożego Miłosierdzia. W ten czas ono będzie działać.
Ale nie patrzenia Bogu w twarz wzbutą i pychą. Przecież i tak mnie kochasz. I tak będę z Tobą. Obyś się nie pomylił. Obyś nie przeholował, mówiąc językiem kolokwialnym. Bo możesz nie doznać tego miłosierdzia. Dlatego módlmy się za siebie wzajem, bo ta pycha może nas naprawdę drogo kosztować. Boże miłosierdzie i Boża sprawiedliwość. Jeżeli tą prawdę z miary ktoś będzie chciał zmienić i jest dzisiaj niewygodna wielu, niech sobie idą za naukami demonów. My zostańmy wierni prawdom, które zawsze w Kościele istniały. Nie dajmy się oszołomstwu. Nie dajmy się nikomu, bo nie ma nikt prawa i nie niczego swojej popularności, władzy, prawdziwej czy urojonej, czy nadużywanej, nadużywanej. Nie ma nikt prawa zmienić. Rzućmy się w ramiona miłosiernego Ojca. Ale to On nam okazuje miłosierdzie, a nie my żądamy od Niego tego miłosierdzia. Dlatego trwajmy przy tym, abyśmy na tym kursie trzymali się mocno katolickiej wiary, która nie powinna i nie może się nigdy zmienić. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
Często mnie ludzie pytają, jak to możliwe, że Bóg, który jest samym miłosierdziem, może karać człowieka. Niektórym wprost wydaje się to nie do pomyślenia, że Pan Bóg może karać człowieka. Krzywią się, kiedy zaczyna się mówić o karach Bożych. Jest to temat dzisiaj bardzo, bardzo niepopularny. A ja właśnie chciałbym do Was powiedzieć o relacji, jaka istnieje pomiędzy Bożym miłosierdziem a karą Bożą. Ja myślę, że w ogóle na temat Bożej kary możemy spojrzeć w sposób dwojaki. Możemy ją rozpatrywać jako pewnego rodzaju lekarstwo, którego Pan Bóg używa czasem, żeby zbawić człowieka. Na tej drodze poszukiwania człowieka Pan Bóg używa różnego rodzaju środków. Najpierw są to środki łagodne, lekki powiew Ducha Świętego, natchnienia, które Pan Bóg daje człowiekowi. Kiedy człowiek jest zamknięty na te wszystkie działania Pana Boga, no to Pan Bóg używa trochę bardziej zdecydowanych środków. Czasem te środki są tak mocne, drastyczne, że wydają się, że mogą być pewnego rodzaju Bożą karą. I tak to ludzie czasem odbierają, nie myślą w kategoriach, że jest to pewnego rodzaju Boża pedagogika na tej drodze poszukiwania człowieka, ale wprost mówią, że a, Pan Bóg go pokarał, bo mu się stało to czy coś innego. Pan Bóg go pokarał, bo na przykład no, yy, wszyscy wiedzą, że zdradzał żonę. No jak wracał z jakiejś jednej eskapady, miał wypadek i stracił nogę w tym wypadku. Pan Bóg go pokarał na pewno. A nikt o tym nie wie, nawet nie przypuści do siebie tej myśli, że gdyby nie ten wypadek, nie ta stracona noga, nie to cierpienie, no ten człowiek nigdy by się nie nawrócił, nigdy by nie zmienił swojego życia. To był ostatni gwizdek, ostatni moment do jego nawrócenia i, i, i potrzebny był tak drastyczny środek na tej drodze poszukiwania e, przez Pana Boga tego człowieka. No i Pan Bóg użył tego środka. Użył tego środka w postaci wypadku, w postaci kalectwa tego człowieka, w postaci utraty przez niego nogi. I dopiero ten drastyczny środek, bardzo bolesny dla tego człowieka, sprawił, że on poszedł po rozum do głowy, że się zreflektował i że rzeczywiście zaczął inaczej myśleć, nawrócił się i przestał zdradzać tę biedną żonę, którą zdradzał latami. No, czy potrzeba było aż takiego środka? No widocznie potrzeba, bo inne do niego nie trafiały. Te łagodne powiewy wiatru, te łagodne natchnienia do tego człowieka nie trafiały. Dlatego Pan Bóg użył aż tak drastycznego środka, który ludzi, który ludzie odczytali jako kara boska. A to oczywiście z karą w takim znaczeniu potocznym tego słowa nie ma nic wspólnego. Jest to Boża pedagogika, Boża pedagogika, którą Pan Bóg zastosował. No oczywiście możemy w przenośni powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju kara, no dlatego, że był nieposłuszny Panu Bogu wcześniej, dlatego, że był taki oporny, zatwardziały, że, że nie słuchał łagodnych powiewów. Sam doprowadził do tego, że Pan Bóg użył aż takiego mocnego środka. Gdyby dalej był nieposłuszny, to podejrzewam, że na pewnym etapie jego życia Pan Bóg by go zostawił już w spokoju i to by była jego największa tragedia. Największa tragedia, kiedy Pan Bóg go zostawił w spokoju, już nie pukał, nie stukał, nie używał drastycznych metod i środków, żeby go znaleźć i pociągnąć ku sobie. To, ja bym powiedział, jest jedna płaszczyzna, na której możemy mówić o, o Bożej karze. Oczywiście w pewnym uproszczeniu, w pewnej przenośni, jak powiedziałem. Tak naprawdę to nie jest to sensu stricto kara Boża, ale pewien środek wychowawczy, który Pan Bóg używa, pewien sposób poszukiwania człowieka. Natomiast w sposób dosłowny o karze Bożej możemy mówić na przykład mówiąc o karze piekła, o karze potępienia wiecznego. Rzeczywiście jest to kara.
Ale ona się, jak gdyby ta kara nie stoi w przeciwieństwie do Bożego miłosierdzia. Dlaczego nie stoi? Ponieważ to człowiek dokonuje wyboru. To nie Pan Bóg skazuje człowieka na jakąkolwiek karę. Nieraz jest takie przeświadczenie pośród nawet ludzi wierzących, że a Pan Bóg nie może nikogo skazać na żadną karę, bo jest miłosierny. I ja powiem tak trochę z przekąsem i z uśmiechem na twarzy, ci ludzie mają rację. Pan Bóg nie skazuje nikogo na żadną karę. To my sami siebie skazujemy na karę. Sami dokonujemy wyboru, błędnego wyboru, który jest dla nas karą. Sami siebie skazujemy na karę. To jest to tragedia człowieka. Potężna tragedia, kiedy człowiek sam siebie karze, używając swojej wolnej woli, dokonując złego wyboru, wybór wieczności bez Pana Boga, wybór piekła, wieczne odrzucenie od Boga, które człowiek wybiera, no to jest właśnie ta najgorsza kara, na którą człowiek sam może skazać siebie, ale używając źle wolności. Ale to nie jest wybór, którego za nas dokonuje Bóg. To nie jest decyzja Pana Boga, to jest nasza decyzja. To jest, to może być moja decyzja, to może być twoja decyzja. Najgorsza, najstraszniejsza, najbardziej tragiczna decyzja w życiu, ale to jest nasza decyzja. Także w perspektywie tajemnicy Bożego Miłosierdzia musimy powiedzieć, Bóg nikogo nie karze. Pan Bóg nikogo nie karze. Jeżeli y, możemy mówić o karze w życiu człowieka, to w tych ka- takich kategoriach, że to my sami siebie skazujemy na karę. No, jedna z prawd wiary mówi, ktoś może y, zacząć ze mną polemizować i powiedzieć, no proszę księdza, jak to możliwe, że Bóg nikogo nie karze? Przecież jest powiedziane, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze. Owszem, jest taka prawda wiary, niestety zapomniana, bardzo zapomniana, którą warto odkurzyć i przypomnieć. Rzeczywiście Pan Bóg karze za zło, ale na tą karę my skazujemy sami siebie. Największą karą dla człowieka jest wieczność bez Pana Boga. Największą karą dla nas jest życie bez Pana Boga, bez łaski Bożej. Największą karą dla nas jest zamknięcie na działanie Ducha Świętego. Ale to nie Pan Bóg nas na to wszystko skazuje. To jest jak gdyby owoc naszych złych ludzkich wyborów. Bóg nas tak bardzo kocha, że Pan Bóg pragnie widzieć każdego z nas szczęśliwym. Pan Bóg każdemu z nas pragnie okazać swoje miłosierdzie. Pan Bóg każdego z nas pragnie zbawić. Pan Bóg pragnie, żeby każdy z nas się nawrócił. Pan Bóg pragnie widzieć każdego z nas w niebie. Pamiętacie ten fragment z Ewangelii, kiedy Pan Jezus mówi, że dla każdego z nas jest przygotowane miejsce w niebie. Idę przygotować wam miejsce, a kiedy Odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie, żeby was zabrać, abyście byli tam, gdzie ja jestem. Dla każdego z nas jest przygotowane w niebie miejsce. Każdy z nas jest zbawiony, odkupiony drogocenną krwią Pana Jezusa. Pan Jezus nikogo z nas nie chce odrzucić, nikogo z nas nie chce potępić, bo byłoby to wbrew no, odwiecznemu zamiarowi zbawienia każdego człowieka. Natomiast jeżeli możemy mówić o jakiejkolwiek karze, to tylko w tych kategoriach, że to my sami siebie skazujemy na karę. To jest kara, to jest nasz zły wybór, albo suma naszych złych życiowych wyborów. No i w takiej perspektywie, no to rzeczywiście kara jest czymś tragicznym. Czymś tragicznym, w podwójny sposób tragicznym. A więc jest jakimś złem, które doświadczamy z jednej strony, a z drugiej strony na to zło skazujemy samych siebie. Nie Pan Bóg nas skazuje, nie Pan Bóg nam to daje, ale my sami to wybieramy, uważając, że to jest dla nas dobre. Ulegając y, y, podszeptowi szatana. Zauważcie, y, że pierwsi ludzie, pierwsi rodzice, Adam i Ewa, no, ponieśli straszną karę za to, co zrobili. Pan Bóg im y, zabronił jeść z jednego drzewa tylko w, w ogrodzie Eden, z drzewa poznania dobra i zła. Powiedział, jeżeli zjecie, pomrzecie. Możecie jeść ze wszystkich drzew, możecie robić wszystko, co chcecie, nawet na głodzie, głowie chodzić. Nie wolno wam tylko jeść z jednego drzewa. No ale oni, diabeł ich zwiódł i oni nie posłuchali. Pierwsza Ewa nie posłuchała, dlatego że diabeł ich zwiódł. Powiedział, jeżeli zjecie, to Pan Bóg wie, że będziecie jak On. Poznacie dobro i zło, będziecie panować, będziecie wielcy. No i Ewa uwierzyła. Ewa uwierzyła, sama zjadła, dała Adamowi. No a potem wiemy, że ponieśli straszną karę. Ale czy dlatego, że Pan Bóg ich skazał na tą karę? Nie. Sami siebie skazali na to. Wiedzieli, co jest konsekwencją ich wyboru. Ponieśli konsekwencje swojego wyboru. Kochani, jeżeli możemy mówić o jakiejkolwiek karze w naszym życiu, to tylko w kategoriach właśnie konsekwencji naszych wyborów, złych wyborów. Jeżeli dokonujemy złych wyborów, wyborów poza Bogiem, wbrew Bogu, wbrew Jego przykazaniom, to ponosimy konsekwencje tych wyborów. Znamy, jakie będą konsekwencje. Te konsekwencje są dla nas znane. To nie to, że Pan Bóg coś przed nami ukrył. Do pierwszych ludzi Pan Bóg powiedział, jeżeli zjecie, to pomrzecie. To pomrzecie. I w tym znaczeniu dosłownym, bo kiedy zjedli i oczy im się otworzyły, no to zaczęli umierać. I już jak gdyby dar nieśmiertelności, który wcześniej posiadali, przestał działać.
Ale też zaczęli cierpieć, zaczęli podlegać chorobom i, i zaczęło im się no, wszystko sypać w życiu. I podobnie w naszym życiu jest. Dokonujemy złych wyborów, odrzucamy Boga, idziemy drogą szatana, nie Pana Boga. Zaczyna nam się w życiu wszystko sypać, nie układać, takie czy inne trudne historie powstają i mówimy, a Bóg mnie pokarał, Pan Bóg go pokarał, Pan Bóg mnie pokarał. Pan Bóg cię wcale nie pokarał, Pan Bóg cierpi, płacze nad tobą, że poszedłeś tą drogą, że dokonałeś złych wyborów. To, co spotykasz, te trudności, to nie jest kara Boża w dosłownym tego słowa znaczeniu. To jest kara, ale można powiedzieć w przenośni. To są konsekwencje twojego wyboru, konsekwencje, które ty znałeś wcześniej, przypisane do twoich wyborów. Znając te konsekwencje, jednak dokonałeś tego wyboru. Kochani, nie obwiniajmy Pana Boga za nasze niepowodzenia. Nie obwiniajmy Pana Boga za zło w naszym życiu. Nie mówmy nigdy, że a, Pan Bóg go pokarał, Pan Bóg mnie pokarał. Pan Bóg cię pokarał, bo ty pokarałeś sam siebie. Pan Bóg cię pokarał w tym znaczeniu. Ty pokarałeś sam siebie. Ty siebie skazałeś na zło, siebie skazałeś na cierpienie, ale sam siebie. To jest twój wybór, owoc twojego wyboru. Pan Bóg chciał inaczej. Pan Bóg to widział inaczej. Pan Bóg to poukładał inaczej. Ale no, my możemy krzyżować yy, Bożą wolę, Boże decyzje, Boże plany. Możemy naszą ludzką wolą, źle zrealizowaną Boże plany możemy krzyżować. I to jest największa tragedia naszego życia. Nie ma większej.